Teraz z kolei bardzo jest ciekawe to, może obejdę to od lewej strony, po to, żebyście zobaczyli, e, zobaczyli sobie stanowiska tych karabinów maszynowych. E, to były ruchome takie, no, półwieże bym powiedział, nie można było tego obrócić dokładnie o trzysta sześćdziesiąt stopni z oczywistych względów. Ale teraz zobaczcie, dlaczego jest to ciekawe. Dlatego, że tutaj jest oczywiście tył czołgu. I teraz popatrzcie na to, jak się przejdzie, to tutaj wszystko zostało wycięte, znaczy po prostu został wycięty boczny pancerz i można posłuchać dźwięków załogi. Zobacz, także teraz odpalę um, sierżanta Lerda, kierowcę. Uwaga, odpalam kierowcę. Powinno być słychać.
I'm Sergeant Laird, driver of this thing. Mind you, it's not like driving a car. All the controls are back to front for a start, and I've got no control over the steering at all. I suppose the most responsible part of my job is reading the ground. If we can't get this monster to its objective, then it's no use to anyone. So I'm watching all the time, making sure we're in the right gear for the next bit of ground and ready to jump on the brake if I see an obstacle. Take a trench, for instance. This beast will cross an eight foot wide trench if it's done properly. But get it wrong and you just fall in. It's the devil's own job getting out again. I've also got to keep the engine running. And you can imagine if something can go wrong in battle, it will. Being stuck out in no man's land trying to start an overheated engine by hand is no fun, I can tell you that. Feeding it with petrol while every gun for miles around is trying to hit you. It can be a nightmare.
Dobra, on się już wyłączył. Teraz postaram się mm, yy, dział, działo nowego. Yy, przy tym otwartym czołgu, yy, bardzo blisko tego centrum edukacyjnego. Teraz odpalę, odpalę yy, działo nowego. Uwaga.
I'm Albert Coleman, one of the four gunners. This tank's what we call a female, 'cause it's got two machine guns each side. The males has cannons instead. Great guns, my Vickers. But their armoured jackets get ever so hot, and the vibrations in here means I always have to check for loose screws. There's no suspension at all, see? If we drove over a penny, I could tell you if it was heads up or tails up, depending on the bumps. What with that, the heat, the dark, and the terrible fumes, it's almost impossible to hit anything while we're moving. So, we just blaze away into the blue.
If I really want to aim at something proper, we have to stop. And the others hate that, I can tell you. See this mask? It's supposed to save my good looks and my eyes. When the enemy fires at us, the lead bullets turn to liquid when they hit the armour, and some come splashing through. It's dead painful.
Taki lokalny żart był taki, który mówił przed chwilą działonowy, że e, jeśli przejeżdżają po e, monecie, to potrafi powiedzieć e, na podstawie wstrząsów, czy to była reszka, czy orzeł.
The armour's not very thick neither. One good shot from a field gun, and that would be that. Take a look round the back of the tank.
Także to tyle, jeśli chodzi o ten czołg, który nazywa się oczywiście The Mark dwa. E, tutaj również można sobie mm, na telewizorku e, poklikać. O, statystyki na przykład. I można sobie wszystkie informacje o nim e, przeczytać. Trzeba tylko wyostrzyć. Okej. Są wszystkie informacje, także naprawdę no kupa, kupa. E, top speed, zobaczcie. Prędkość maksymalna na drodze sześć kilometrów na godzinę. trzydzieści i pół tony wagi, e, osiem metrów długości, dwieście dwadzieścia siedem litrów paliwa. Prędko-, y, maksymalna grubość pancerza dziesięć milimetrów, czyli, e, czyli w sumie niewiele. No i maksymalna prędkość sześć kilometrów na godzinę, jak się rozpędził. Także no, głowy nie urwało. Dobra, to tyle jeśli chodzi o The Mark dwa. Przechodzimy za chwilę do następnego eksponatu. Dobrze, moi drodzy, mam naprawdę bardzo mało czasu, a potwornie dużo e, do obejrzenia, także bardzo szybko. E, to, co mnie w wocie zastanawia, to fakt, że bardzo często nie, nie, nie udaje się oddać skali czołgu i tego, jak on jest w ogóle, że tak naprawdę to jest czołg. E, pewnie kojarzycie takie czołgi na niskich tierach, no na pierwszym tierze chociażby jest medium, tak? Medium, chyba dwójka się nazywa, albo medium jedynka, potem jest chyba dwójka. To jest chyba takie, takie, no, takie zabawki, tak? Na, jak się zaczyna przygodę z grą, to człowiek trochę pogra i potem w ogóle o niej zapomina i tak naprawdę nie wie, że kiedykolwiek nimi grał, bo po prostu to z pamięci wyrzuca. To zobaczcie, tu macie przykład czołgu, który nazywa się Medium Tank Mark dwa. Zobaczcie, jaki to jest, kurde, kolos. Ja mając metr osiemdziesiąt sześć, tutaj oczywiście jest stanowisko e, karabinu maszynowego, mając metr osiemdziesiąt sześć, ledwo sięgam, no głową bym uderzył w ten, e, tutaj w te, w te drzwi, no ale to w końcu czołg. Ale zobaczcie, ile tam jeszcze jest ogromnej wieży, jakiejś nadbudówki z wizjerami e, nad nim. Tutaj jest rura wydechowa, jest kolejne stanowisko karabinu maszynowego. No karabin, kurna, zobaczcie, jak on jest wielki, no w porównaniu nawet do mojej dłoni, no przecież to jest naprawdę, to jest kawał żelastwa, które swoje waży. Tutaj wy-, wywietrzników po prostu cała masa, kolejny wizjer. E, naprawdę, no to jest, to jest ogromne. To szkoda, że gra tego w jakiś sposób nie oddaje. E, mimo wszystko po prostu nie widać tego, że jedzie się ogromnymi, wielkimi, pancernymi, e, maszynami. No tutaj może sobie, zobaczcie, nawet samo to działko, no po prostu na wysokości Sięgam do niego, czyli jakieś nad ziemią będzie z dwa metry dziesięć centymetrów, tak pi razy okno. Ale zobaczcie, tu mamy informację o tym czołgu i to jest tak. Ehm, wyostrze, załoga pięcioosobowa, grubość pancerza dwanaście milimetrów, to jest tylko dwanaście milimetrów blachy, ale przecież naprawdę to jest bardzo, mimo wszystko, grube, jak się w to uderza. Maksymalna prędkość dwadzieścia cztery na godzinę, masa yy, trochę ponad trzynaście i pół tony, silnik dziewięćdziesięciokonny, trzynaście i pół tony dźwignąć na dziewięćdziesiąt koni, to nie było to specjalnie mocne. No i stosunek mocy do masy to sześć koni na horses, sześć koni na tonę? Tak, tak by wychodziło. No nie ma niestety podanej e, prędkości, nie, nie, nie ma podanej prędkości maksymalnej. No ale naprawdę, no mimo wszystko, no jest to wielki czołg. E, I tak jak mówię, no szkoda, że tego po prostu w grze nie widać. Idę dalej, idę dalej, wam chcę pokazać naprawdę, bo tu jest to, w sali, w której teraz jestem, to jest jakaś malutka część. Dużo skupiłem się na tamtym Marku drugim, a chciałem pokazać, jak to wyglądało. Myśl techniczna. Jest, zobaczcie, jest P Z, to jest, przepraszam, B jeden, ale potem przecież ona się w grze występuje również B dwa, niemiecki zdobyczny, ale tak wygląda, no też kolejna niby zabawka, zobaczcie, jak to naprawdę wygląda imponująco. Bardzo fajny czołg, przecież ja nim dużo bitew zagrałem. Drugie działo, które niestety w grze nie jest obsługiwane, ale jest, no ten pancerz naprawdę też fajny, na, na wieży mocno umorusany. E, tak naprawdę no, wygląda, wygląda on ciekawie. Tak się prezentuje e, cała B jeden. Lecę dalej. Tutaj z kolei e, cóż my tutaj mamy? Poznaję czołg, ale upewnię się. E, Panzer dwa. Chciałem jeszcze wam tego pokazać następny, w sali taki najmniejszy, gdzie on ma swoją tabliczkę z opisem. Zaraz tak się zbliżam powoli, ale nieubłaganie do naprawdę fajnych czołgów, a potem przejdziemy do drugiej sali. To jest z kolei e, najszybszy czołg mm, w roku czterdziestym, czyli A trzynaście Cruiser Mark trzy. E, jest tutaj, zobaczcie, dwadzieścia dwa konie mechaniczne e, na tonę. Stosunek masy trzysta czterdzieści koni mechanicznych przy wadze piętnastu tysięcy koni, piętnastu tysięcy kilogramów. Także no naprawdę no stosunek mocy do masy jest ogromny. No i też nabój e, po prostu A P, e, Armor Piercing Round, zwykły e, A P E C. Tak mniej więcej wygląda. E, no i teraz lecimy już do następnych. E, wchodzę do tej strefy bardziej współczesnej. To będzie kilka bardzo fajnych czołgów. E, zaraz Wam pokażę.
O, tutaj jest jakaś możliwość wejścia, e, wejścia nad czołg. To myślę, że nie mogę nie skorzystać z tej okazji. E, mamy z kolei T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, czyli najbardziej klasyczny rudy. Zobaczcie, idę sobie. E, dobra, można, sześć osób może wejść na, maksymalnie na górę. Idę sobie, żeby pokazać Wam, jak wygląda czołg widziany o, w ten sposób. Włas, wizjery, drugi włas, no i osiemdziesiątka piątka. Zobaczcie z kolei Pantera, bardzo również ładnie widoczna. E, tu widać, naprawdę musiałem się trochę wspiąć, żeby stanąć nad czołgiem. E, bardzo ładny The Panther. Naprawdę mam, mówię, mało czasu, dlatego muszę się spieszyć. Zobaczcie teraz na ten nabój. Tam widzieliście nabój od tego e, cruisera, a tu macie nabój od Pantery. Zobaczcie, jaka to jest ogromna skala już. E, to jest siedemdziesiąt, siedemdziesięciopięciomilimetrowy e, pocisk. Pantera też nieźle, dwadzieścia pięć e, koni mechanicznych na tonę. Także też ładnie. Dobra, idziemy, następna strefa. E, jest z bliska ten pojazd e, z wanną. No i chciałem Wam pokazać tutaj kilka czołgów. E, Cromwell. To właśnie chciałem Wam pokazać. Tutaj jest pocisk, znaczy nabój od Cromwella. I to jest oczywiście kromka. Już pokazuję. Postaram się całą pokazać. Nawet nie da się jej objąć całej, ale klasyczny, klasyczna e, wieża z tym bardzo płaskim i prostym e, jarzmem. Teraz weźmiemy sobie zoom do lufy. Spojrzymy sobie do środka. Dobra, to jest kromka. E, następny czołg, który chciałem Wam pokazać, to e, co tutaj, tu jest, mamy z kolei Shermana Firefly, to również dostępny w grze. Tam jest z kolei Churchill e, siódemka, czyli jest Sherman z długą lufą. Churchillek taką skromną, ale też jest. Dobra, idziemy dalej, a nawet wręcz powiedziałbym, że biegniemy dalej, bo jest mało czasu, a jeszcze chcę pokazać w drugiej strefie, chociaż też są fajne czołgi. Dobra, wchodzimy tutaj, zobaczcie, zobaczcie na to. Zobaczcie na to. I za plecami też mam fajne modele, znaczy, przepraszam, czołgi. Także
Um, it's got a gun on it. Probably the best gunner of the whole war. The reason?
czołg Leopard.
British gun.
Zobaczcie też na to.
That's air gun.
Jeszcze nie wiem.
Centurion, it made it.
The best tank in the world.
Nie wiem jeszcze na co patrzę, ale spójrzcie na... Mogę tylko zakładać, że to są, bo to są, to są lufy i wkładane do nich e, naboje.
That's a one twenty, that's the L eleven. That's a one twenty.
I również jest e, informacja o tym, jak nazywa się działa, trochę o, e, o strzelaniu, e, mechanice strzelania. No zobaczcie, spójrz na to.
That will get you those ones.
Jest jakiś opis, co to jest szóstka? Przeczytałbym sobie chętnie jakąś legendę. E, nie widzę tutaj żadnego opisu, ale naprawdę no, robi wrażenie. Dobra, czyli tak, tutaj macie, tu macie Leoparda, czyli oczywiście ulubiony e, pojazd Papy Pawlusa. Idziemy do następnego.
Um, they've got a sighting system.
Tu
Um, on this one, it's um,
mamy dość współczesne czołgi. Tu macie, zobaczcie,
uh, which is usually through his orifice, uh, with a
napój do Leoparda sto pięć.
challenge.
E, chciałem jeszcze wam tutaj z kolei jest wycieczka, obchodzą, e, obchodzi, także może trochę ich obejdziemy. Chieftain, no czołg chyba zbyt współczesny, żeby go dodać do WOTA. Także na, na niego tylko króciutko, e, ale jeszcze z obecnych czołgów pozwólcie, że się rozejrzę. Co my tutaj, co my tu mamy? T sześćdziesiąt dwa. Proszę bardzo. Lufa. A za plecami, za plecami mam T siedemdziesiąt dwa. To już, e, przepraszam, Challenger, pardon. E, a, bo zmyliło mnie, zobaczcie na to. Ktoś narysował grafikę z Terminatora drugiego. Także tutaj mamy e, Challengera. No bardzo, spójrzcie na, na wieżę, jakie kąty pancerza. Właśnie wycieczka do mnie przechodzi, więc uciekam sprzed wycieczki. Tu macie T siedemdziesiąt dwa oczywiście. Spójrzcie na to. Amunicja e, e, w Armor Piercing Fin Stabilized Discarding, czyli z, e, stabilizowana brzechwowo z odrzucanym sabotem. O, tak się to dokładnie tłumaczy. E, amunicja przeciwpancerna, brzechwowo stabilizowana. E, T siedemdziesiąt dwa. Ale jeszcze z takich czołgów, które są w WOcie, chciałbym wam pokazać. Otóż to, to pewnie już się domyślacie. Pewnie widzicie, co to.
Zobaczcie, spójrzcie na to. Ja wam pokażę skalę e, gąsienic. Ja teraz sobie przyklęknąłem. To moja, moja łapa w kadrze. A tu macie gąsienicę. Zobaczcie, wystawiam rękę i zobaczcie, ile tam jeszcze tego jest. Jak to jest po prostu, jak to jest ogromne. To jest kilka metrów dobrych, które trzeba e, przejść. M czterdzieści osiem Patton. Informacje o czołgu. Wyostrzę, żeby każdy sobie mógł ewentualnie się zapoznać w wolnej chwili. Tutaj, tu z kolei drugie. Ten bardzo klasyczny amerykański brzuszek, taki z obłościami. Karabin, działo, dość krótkie, wbrew pozorom. No i tutaj amunicja do dziewięćdziesiątka, zwykła, po prostu zwykły apek. No i jeszcze jeden czołg, który chciałem wam pokazać. Akurat mi się, e, akurat powinienem zdążyć. To jest ten, e, czyli Centurion. I to będzie tyle w tej sali. Teraz biegniemy sobie do drugiej. Także jest, jest Centek.
Some of a lovely Sunday evening and drove back to London within days.
On stoi na podwyższeniu, więc tutaj nie bardzo mogę go... O, i jeszcze to bardzo ładne Lily. To tyle w tej sali. Widzimy się w następnej.